Hej, ziomus napisał tak. Lol, patrzcie. No to ja co? Powiem tak. Ależ tu się wydarzyła Sigma trochę. Wiecie, że na małpie też się wydarza Sigma? Każdego dnia ktoś robi tak. No lol, pieniądze. I w ogóle. Se wypłaca coś i w ogóle. Super sprawa. Z kodem John można tak robić i wtedy jest dobrze. No i event startuje, to też fajnie. Pana to. Wy, ja jak tego nie widzieliście jeszcze, to weźmiecie, popatrzycie i powiecie tak. Co jest? Ja tak powiedziałem. Bo wy pewnie myślicie, że to jest nic. No nie, to jest... Oj, zobaczycie. Pa, widzicie tę cenę? Coś wam to mówi? Mi to najpierw nic nie powiedziało. Zobaczyłem wykres i dopiero. No właśnie, zobaczcie. To jest ogólnie cena najwyższa od kurwa zawsze, nie? Tylko na hossie 2023 była wyższa. To jest, kurczę blade, dosyć sporo, co tu się wydarzyło. No trzeba powiedzieć, że tutaj elegancko się stało. I to pewnie za chwilę sobie spadnie, ale i tak trzeba to <laughs> powiedzieć, że się wydarzyło fajnie. Ja w ogóle tutaj dam takie coś, bo ja tutaj jestem przypadkowo, kurwa, szczęśliwy. W sensie... <laughs> Ej, w ogóle ciekawi mnie bardzo, czy to jest jakiś leak. W sensie na przykład jakiś inside trading, tak zwany. Czy co? Byłoby to całkiem miłe. Nie powiem, że nie, dosyć ten, a może to jest jakiś gamble, ale ciekawą rzeczą dla mnie jeszcze jest tutaj, no mówię, tutaj się wydarzyło coś takiego, czym ja jestem szczęśliwie poszkodowany. O, ponieważ jeżeli chodzi o dwie kapsuły, których ja mam najwięcej z tego, z Antwerpu, w sumie ja żadnej nie mam dużo, bo nie lubię tego eventu, w sensie mam raczej naklejki z niego, to są to ta i ta. Tych dwóch mam najwięcej. No i jeszcze troszeczkę mam tych. O. No i ta kapsuła, o dziwo, też nie, też, no jak tutaj popatrzycie, to mówicie, nic się nie wydarzyło. No i teraz jak zrobicie tak, nagle się okazuje, że coś tu się jednak wydarzyło. W sensie nie wydarzyło się jakieś chuj wie co, ale coś się stało, tak? Miło, miło. Po prostu jest miło. Nie, że jest jakoś niesamowicie dobrze, ale jest całkiem miło. Wobec tego to jest ciekawe. Ja chcę sprawdzić, czy na Sztokholmie się nic nie wydarzyło. Uważam, że raczej nie powinno, ale jakby sam fakt, sama informacja jest ciekawa. Kurwa, do ilu ty jeszcze dolecisz? Czy ty będziesz za 7 zł zaraz? I tak szczerze, jak w ogóle wyszła Kopenhaga, to ja myślałem, że ta kapsuła to w ciągu jednego dnia będzie za 7 zł i potem ona sobie będzie powolutku, powolutku odbijała od tego poziomu, a tu się okazuje, że my za chwilę do 7 zł dolecimy, nie? Może to i dobrze, to ma akumulację, ktoś będzie robił powolutku. Zobaczymy, jaki będzie supply za 2 lata kapsuły. Na razie jest dev, ale na Antwerpie, tutaj na tej kapsule się dzieją jakieś rzeczy i to dobrze, że się dzieją. To dobrze, to bardzo, bardzo dobrze. Dobrze robią, dobry przekaz leci, niech się chłopaki tu bawią i cieszą. To na tyle.